Sarah Joung. Jezus mówi do ciebie. dwudziestego pierwszego lutego. Zaufanie i wdzięczność przeprowadzą cię bezpiecznie przez dzisiejszy dzień. Zaufanie chroni cię przed zatroskaniem i obsesyjnymi myślami, a wdzięczność przed krytykanctwem i narzekaniem, siostrzanymi grzechami, które tak łatwo zniewalają. Wpatrywanie się we mnie jest równoznaczne z ufaniem mi. To wolny wybór, którego trzeba dokonywać tysiące razy w ciągu dnia. Im częściej decydujesz się mi ufać, tym łatwiej ci to przychodzi. Schematy myślowe oparte na zaufaniu staną się z czasem utartym szlakiem. Zepchnij kłopoty na obrzeża umysłu, abym to ja mógł zajmować w nim centralne miejsce. Skupiaj się na mnie, powierzając mi swoje troski. Czytał Bogdan Dmowski.